Macie przegłos? Delikatny. Kurwa, widziałem gdzieś tą bluzę. Ona, ona chyba była reklamowana na Facebooku gdzieś, w takich, yy, co reklamówki wyskakują na Facebooku.
Na Instagramie też chyba było proponowane jakieś, jak są sponsorowane.
Siema. Co tam Unitra?
No. A to twoja latawica jest?
Nie, koleżanka.
Nie, nie, nie. Koleżanka.
Okej. Kurwa, serio kupiłaś bluzę, którą reklamowali, kurwa, w sponsorowanych postach?
Nie, to kolegi, kolegi.
To kolegi bluza. Czyli to kolega jest upośledzony.
No.
Okej, dobra, w porządku.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Nie, bo ta bluza wygląda źle, tak szczerze.
Ale to nie moja.
A ile kosztowała? Tak z ciekawości czystej.
Dwie stówy.
Ja pierdolę, za coś takiego? No to nieźle.
No, no to kolegi się pyta, to on kupował.
Powiedział, że to nie jego.
No ale jest drugi, to jest drugi.
A okej. Co porabiacie ciekawego?
No, ja bym osobiście, ja bym osobiście dała.
Albo inaczej. Serio masz aż tak nudnych kolegów, że wolisz siedzieć sobie na ome?
No, jakoś tak weszliśmy z nudów. Dawno nie, dawno nie siedzieliśmy na ometv, to weszliśmy z nudów.
A ile masz lat?
siedemnaście.
Okej. No to nie, no to musicie się nudzić, w sensie musisz się nudzić w ich towarzystwie, są bardzo mało męscy w takim razie.
No, coś w tym jest.
No właśnie, słabo. A w ogóle czemu ty w jego bluzie siedzisz? Nie wiem, podnieca cię jego zapach, perfumy zostały?
Zimno jest. A ja mam bluzkę na ramionczka, to wiesz.
Zimno jest. Pokaż.
Nie, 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 nie będę pokazywać.
Nie no, oceni oceniłbym formę po prostu.
O. Nie, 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 nie ma szans.
Ale to kiepska forma, czy się po prostu krępujesz?
Wiem, że masz streama. A ja nie chcę być później, wiesz, na shotach.
Dobra, to ja wyłączę kamerkę.
Aha, nie, nie, nie.
Ale nie wierzysz, że to zrobię?
Nie, ja, ja nie pokazuję takich rzeczy.
Kurwa, ubierasz się tak, więc jak nie pokazujesz takich rzeczy?
Ale na kamerze, no kita. Nie,
No to dla
Radosław
nie ma.
mnie tylko, prywatnie.
przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt jeden groszy.
Nie, nie, nie.
No okej, trudno.
Siema byk.
A skąd jesteś?
Podaj namiar na zegarek. Też chciałbym być dem.
E, z okolic Warszawy.
Z Warszawy.
E, nie, spod Warszawy, okolice.
Spod Warszawy, czyli, czyli ze wsi, tak najprościej ujmując.
Nie, nie ze wsi akurat, nie ze wsi.
No dobra, nie wiem. Yy, masz, za masz zamiar w ogóle mnie zacząć podrywać, czy nie? Bo nie wiem, czy czas marnować.
Nie wiem. Możesz dalej lecieć.
A dałabyś się też poderwać, czy też niekoniecznie?
Zobaczymy. Możesz spróbować.
Zobaczymy. Dobra, mogę spróbować. Hmm. Ostatnio tak, no, nowy tekst yy, usłyszałem, który uważam, że jest dobry.
Solozzo przesyła dwa złote i
Mhm.
Tylko wydaje mi się, że jest trochę za wczesna znajomość, żebym ci go powiedział.
dziewięćdziesiąt jeden groszy. Taku zrób dłużej ome dzisiaj.
Bo jakby to jest taki tekst, gdzie dłuższa znajomość raczej jest potrzebna. Nie byś była moją koleżanką czy coś.
No.
No ale chuj, spróbuję, może ci się spodoba. Znaczy, bo ty się wydajesz taka strasznie energiczna, zaradna. Tak mi się...
No takie małe A D H D mam.
Ale uważasz, że jesteś zaradna.
No.
No właśnie, i wydaje mi się, że nawet jakbym ci dziecko pierdolnął, to jesteś na tyle zaradna, żeby się sama wychowała.
Możliwe.
To był ten komplement jakby co i...
Słucham?
To był ten komplement jakby co na podryw. To, to, to było właśnie.
Aha.
Jakby...
Nawet niezłe.
No jakby chciałem ci dać do zrozumienia, że dasz sobie radę w razie czego, jakbyśmy się bliżej poznali.
No ja karłem jestem ogólnie.
Że ty karłem jesteś.
No, taki mini Mike.
A, a jak to jest, że... Ale ty jesteś dosłownie karłem, czy nie?
No, no zobacz.
Na kolan... Nie no, widać, że nie, normalny jesteś.
Na kolana pojebało się.
Wkręca cię.
Ty, ale ona cię też wkręciła, bo ty ją podrywać chcesz, ona ma trzynaście lat, więc z boczuchu wypierdala.
Nie masz trzynastu lat, nie wygląda na trzynaście.
Właśnie.
No, no.
Kolega jest zazdrosny, widzisz, po prostu jemu się nie udaje. A ile masz lat? Jaki rocznik?
zero trzy.
A widzisz? I co? Na pewno nie jest tak inteligentna i by nie policzyła, na sto procent. Um, ale widzisz, zazdrosny jest. Na, na sto procent jestem pewien w stu procentach, że cię podrywał. Podrywał cię, nie?
No.
Nie.
No ja myślę, że tak, bo od razu taki był, wiesz, taki no... No był. Jesteś pewna, że nie?
Nie, tak.
A,
Znaczy jestem pewna, że nie. O.
a w ogóle byłaś kiedyś we Wrocławiu, czy nie?
Nie.
A to zajebiste miasto, ja tu mieszkam trzy tygodnie i totalny sztos, serio, autentycznie.
Nigdy nie miałam okazji.
No to właśnie teraz masz okazję, możemy pójść na gofry.
Dobra.
Nie, poważnie!
Pieniążki na adwokata.
<laughs>
Że co jeszcze raz?
Kolega mówi, żebyś szykował pieniążki na adwokata.
To ile masz lat w końcu?
No mam siedemnaście, no!
Dobra, wypierdol go, to, to jest jego mieszkanie?
Tego kolegi, od którego mam bluzę.
Dobra, nie, wy, wypierdol tego drugiego. Jest, jest słaby.
Najlepiej obydwóch, najlepiej obydwóch.
No to ja też bym chętnie z tobą w cztery oczy porozmawiał, ale mam streama, więc jest to niemożliwe na razie.
Tutaj pan robisz wyzwania na mieście, a ten kurwa odcinek
Dobra, podaj Instagrama niżej, bo tego nie widać.
Ja?
No, nie no, ja. A w ogóle obserwujesz mnie? Zaraz to sprawdzimy. Pewnie nie.
Nie.
No, tak myślałem. Szkoda.
Czekaj.
Szkoda.
Czy dobrze napisałam, bo... Czekaj, raz, dwa, trzy, no.
Ale nie napisałaś w ogóle. A jednak napisałaś teraz. Dobra, zobaczymy, zobaczymy. Może tam będziesz miała zdjęcia, gdzie widać, czy nie jesteś gruba.
<laughs> Dzięki!
Nie no, masz oversize'ową ten, bluzę, więc wiesz, rozumiesz, jakby... Wolę się upewnić.
Ale nawet jest podany rocznik, jaki jestem, to nie oszukam cię, że nie mam siedemnastu lat.
No jest, jest. No nie, tak powiem ci... Tak waga w granicach tolerancji, myślę. Tak sądząc po grubości nóg, to, to ujdzie. Że spoko. Yy, dobra, lubisz gofry?
Tak.
No to też mam taki pomysł. Pójdziemy na gofry. Ja postawię, bo jestem dżentelmenem, wiadomo. Yy, a z czym lubisz?
Dobra.
Pewnie ze śmietaną i z dżemem.
No w sumie zależy, różne. Z owocami, z czekoladą.
Czyli bitej śmietany nie lubisz?
Nie wiem, czy to jest podtekst, czy nie, także wolę nie ryzykować, okej?
Nie, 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 nie. No, no nie, no czemu, czemu podtekst? No normalne pytanie.
No lubię.
No to zajebiście, to zrobimy tak, że ja, ja stawiam gofry. Ym, a ty po prostu ubijesz śmietanę i wtedy będzie najlepiej.
Dobra.
To nie jest pusta Karyna. Spierdalajcie od niej. <laughs>
A to nie, nie przejmuj się, mnie, te, mnie, mnie też wyzywają.
Od zakolaków?
Nie, ale nie, nie mam zakoli, więc niekoniecznie. Dobra, to dam ci obserwację, ale serio, wpadasz?
No mogę.
Dobra, to ja cię zaobserwuję, zaobserwowałem cię. Nie spierdol tego. Bo ja, ja szukam dziewczyny.
Dobra.
Serio.
Dobra.
Oddaj obserwację i napisz.
Czekaj. Wait. Już chodzę.
A nie mam zakoli, kurwa, o chuj wam chodzi. Serio nie mam zakoli, jestem tak obcięty, ale zakoli nie mam.
Kolega ma problemy umysłowe. Dobra, już.
To...
Inne mam czas. No kurwa, spierdalajcie.
To napisz... To się na jakiś termin po prostu zmówimy.
Co napisać?
Dobra, znaczy, no okej, dobra. To... Widzisz, kolego, jesteś frajerem, ja, ja wygrałem, elo.
<laughs>
Elo.
A bierz ją, w chuju ją mam w sumie. <laughs>
Też ją będę miał. Znaczy, na chuju, nie w chuju. Mam nadzieję, znaczy, do wszystkiego dojdziemy, rozumiesz? Jakby, no kurde, masz siedemnaście lat.
Też
Ja wiem, czy ja wiem.
Zobaczymy. Dobra, to trzymajcie się, to będziemy w kontakcie.
Dobra, siema.
nie ma.
Elo.